Moi drodzy parafianie, jest minus 5, minus 6 stopni. Człowiek sobie spokojnie wraca z pracy przez pola i łąki w pełne śniegu. Bardziej chyba pola. To takim rowerem to jest bardzo zły pomysł. Odradzam. Tak czy inaczej nie chciał mi działać tylny hamulec, więc jak już go wciągnąłem, w sensie wcisnąłem, pokażę Wam, trzymam właśnie latarkę zębami. Jak się go wciśnie, to się okazuje, że tylne koło nie działa. Się blokuje. Chyba na to wygląda, że zamarzł zacisk hamulcowy. Jak go ręką odciągnę na hama, udało się chyba go odciągnąć, to koło już działa. No i przy okazji pytanie do mądrych głów. Na którym etapie linka zamarza? Czy to jest linka, czy to jest temat bardziej zacisku? No bo chyba nie klamki, bo jak wcisnąłem hamulec, to klamka sobie luźno potem latała, więc ona nie zamarzła. Gdzieś linka prawdopodobnie zamarzła. No albo właśnie zamarza, tutaj jest lód chyba. Być może zbiera się lód w samym zacisku i blokuje. I blokuje cały hamulec. No tak czy inaczej, mój nowy i dzielny Esker 1 przy minus 5, minus 6, kiedy wszędzie jest lód, w tym wypadku akurat zawiódł. Dobrze, że działa przód. Przód nie zamarzł. No i na przodzie zostało mi jeszcze 5 km do domu. Więc jadę do domu tylko z przednim hamulcem. Niech moc będzie z Wami. Ok, dotarłem pod dom. Zobaczymy, czy do jutra rana wszystko odmarznie w garażu. Ok, tutaj mam rzeczywiście troszkę lodu na tych okładzinach. Mam nadzieję, że rano będzie działający.
Spokojnej nocy.